Katarynka, Bolesław Prus. Na ulicy Miodowej co dzień około południa można było spotkać jegomościa w pewnym wieku, który chodził z placu Krasińskich ku ulicy Senatorskiej. Latem nosił on wykwintne ciemnogranatowe palto, popielate spodnie od pierwszorzędnego krawca, buty połyskujące jak zwierciadło i nieco wyszarzany cylinder.
Legionowo włączyło się w Narodowe Czytanie, w tę imprezę, którą, przypomnę, zainicjował były prezydent Rzeczpospolitej Bronisław Komorowski. Włączyło się sześć lat temu. Rozpoczęliśmy od czytania trylogii Henryka Sienkiewicza. Później co roku już byliśmy obecni jako miasto w tej imprezie. No tak szybko przypomnę, czytaliśmy Quo Vadis, czytaliśmy Wesele, w ubiegłym roku było Przedwiośnie Żeromskiego, no a w tym roku para prezydencka postanowiła zafundować Polakom osiem nowel. My ośmiu nowel w Legionowie czytać nie będziemy, natomiast wybraliśmy chyba tę najprzystępniejszą z tych ośmiu, a mianowicie Katarynkę. Chcieliśmy pokazać mieszkańcom, jak bawiono się w dawnych czasach, jak bawiono się pod koniec dziewiętnastego wieku. W związku z tym rynek w Legionowie, część przy fontannie, postanowiliśmy zamienić w dziewiętnastowieczne podwórko, ale też i park, a także salon dziewiętnastowieczny. Dlaczego? Ano dlatego, że parki w tamtych czasach nie służyły tylko i wyłącznie do spacerowania, ale były to dość poważne ośrodki kulturalne. Tam przyjeżdżały teatry, tam występowały trupy cyrkowe, tam występowali muzycy, tam toczyło się życie kulturalne. No trochę inaczej to wyglądało w kamienicach, no bo tam wiadomo, garnki lutowali, nożyczki ostrzyli, a także czasami wpadali kataryniarze. Dlaczego salon? Dlatego, że wybraliśmy dwie zabawy, które, w które bawili się w tamtych czasach mieszkańcy dużych miast.